Jeszcze w trakcie meczu Karol Nawrocki przeszedł z trybuny wipowskiej na tak zwany Młyn Lechii Gdańsk. Miejsce, z którego doping prowadzą gdańscy ultrasi, a więc najgłośniejsi i najbardziej oddani klubowi kibice. Zatrzymajmy się przy osobie, która mu wtedy towarzyszyła. To ksiądz Jarosław Wąsowicz, świeżo mianowany kapelan prezydenta Nawrockiego, salezjanin i historyk, autor między innymi książki Moja Polska Kibolska o wpływie kibiców Lechii Gdańsk na politykę. Sam o sobie mówi, że jest kibolem Lechii Gdańsk, ale potrafi określić się też inaczej.
Jestem jak anioł zwiastujący dobrą nowinę. Cześć.
Tak mówił podczas siedemnastej patriotycznej pielgrzymki kibiców na Jasną Górę, która odbyła się jedenastego stycznia tego roku. Ksiądz Wąsowicz jest jednym z jej pomysłodawców i głównym organizatorem.
Nieoczekiwanie pojawił się kandydat na prezydenta za dwadzieścia lat.
To właśnie wtedy zorganizował spotkanie z ówczesnym kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej Karolem Nawrockim, na którym padały takie okrzyki. Wąsowicz i Nawrocki współpracują ze sobą przynajmniej od kilkunastu lat. Razem napisali książkę Wielka Lechia moich marzeń. Później Wąsowicz towarzyszył Nawrockiemu w strukturach Muzeum drugiej Wojny Światowej. Współpracowali też, gdy Nawrocki został prezesem I P N.
Drogi, jaką przeszliśmy wspólnie w minionych latach na szlaku kibicowskiego pielgrzymowania.
Elementem pielgrzymki jest msza w kaplicy Matki Boskiej Częstochowskiej.
Bo Karol był z nami na pielgrzymce kilkakrotnie przed laty, jako jeden z nas.
Wyraźnie wzruszony, Wąsowicz tak witał Nawrockiego pod świętym dla wielu Polaków obrazem.
Determinacji w wypełnianiu zadań w służbie ojczyzny. Witamy więc brata pośród braci i mamy nadzieję, że jego pielgrzymowanie do Królowej Polski będzie trwało w kolejnych latach, jeśli taka będzie wola Boża już w nowej roli. Ale pamiętaj, to są słowa poety, nie moje. Gdy dojdziesz gdzieś daleko, tak jak dotychczas, nie zapomnij nigdy, skąd wyszedłeś.
Wyszli obaj z gdańskich osiedli. Nawrocki został kibicem Lechii Gdańsk w latach dziewięćdziesiątych. Wąsowicz dekadę wcześniej.
To jest bardzo kluczowa postać dla formowania się i dla konsolidacji tego ruchu radykalnych, nacjonalistycznych kibiców w Polsce.
Nie ma wątpliwości profesor Uniwersytetu Civitas Rafał Pankowski, socjolog i założyciel stowarzyszenia Nigdy Więcej, które bada przestępstwa i incydenty o charakterze rasistowskim i ksenofobicznym.
Stowarzyszenie monitoruje takie incydenty również na pielgrzymce kibiców.
Z całej Polski przyjeżdżają ci najbardziej radykalni kibice z symboliką nacjonalistyczną, a często nawet po prostu rasistowską, którzy no, czują się jakoś uświęceni, tak? Jakoś, jakoś czują legitymizację autorytetu, w tym przypadku kościelnego.
To dzieło
Kontrowersyjni są sami patroni pielgrzymki.
piąta rocznica śmierci Romka Zielińskiego ze Śląska Wrocław też od początku zawsze z nami był i zrobił wiele, żeby tą ideę rozlać po całej Polsce.
Roman Zieliński, uchodzący niegdyś za nieformalnego lidera wrocławskiego ruchu kibicowskiego, napisał przed śmiercią między innymi książkę pod wymownym tytułem Jak pokochałem Adolfa Hitlera.
Upowszechniałeś stereotyp, że muzułmanie to terroryści, tak? Wśród...
To między innymi też, no, że Murzyn jest czarny, <laughs> że Żyd ma swój interes.
Niektóre rozdziały zatytułował Jeszcze Polska nie zginęła, póki nie ma w niej murzynów, Żyd wrogiem Polaka albo Wykopmy murzynów ze stadionów. Zieliński został w związku z publikacją skazany za nawoływanie do nienawiści na tle rasowym na pół roku prac społecznych.
Dziękujemy ojcom Paulinom za to, że siedemnasty raz nas przyjmują, nie boją się. I jest pięknie. Brawo dla nich.
Przyjrzyjmy się innym postaciom ważnym dla tego środowiska, które wychwala lub z którymi pokazuje się prezydencki kapelan. Obok Zielińskiego, który jak głosi tytuł jego książki pokochał Hitlera, Wąsowicz z uznaniem wspominał w ubiegłych latach lub wręcz modlił się za Janusza Walusia. To neonazista i rasista, który dostał karę śmierci zamienioną później na dożywotnie więzienie za zamordowanie w R P A z zimną krwią czarnoskórego lidera partii komunistycznej Chrisa Haniego.
Reconciliation Commission in nineteen ninety-nine, not being given any direct order to assassinate Hani, insists that
Ksiądz Wąsowicz był jedną z osób zabiegających o jego uwolnienie. Podobizna polskiego zabójcy Chrisa Haniego pojawiła się na stadionach w całej Polsce.
Dla sporej grupy kibiców Janusz Waluś jest ostatnim żołnierzem wyklętym.